Z tej strony Dawid Walaszczyk, ze mną jest moja kuzynka Natalia.
Cześć.
To już jest
Czwarty.
piąty. Piąty odcinek. Zagrajmy w Minecraft. Zapraszam was na...
Sorry.
Zapraszam was na mój trzeci odcinek. Bo jeszcze czwartego nie wrzuciłem. W tym momencie, co to nagrywam. Bo nagrywam od razu prawie... No od razu, można powiedzieć, po nagraniu tamtego.
Weź sobie, masz mięsko w tym.
Mhm. Po nagraniu tamtego odcinka.
No weź, bo się spali.
Czwartego. Nie spali się nic.
Ale kurczak chce, chce się też y, piec. Dobra, wziąłem. To też kurczaka możesz wziąć, jak chcesz.
Nie.
Masz łóżko?
Nie. Uważaj.
No to idę do kopalni.
Przeczekamy noc.
Idę do kopalni.
No ale ja przeczekam to. Ty tam kop na dole? Ja przeczekam noc.
Czemu ja zbudowałam tutaj taki pasek? Przecież to nie jest bedrock.
Ja przeczekam noc i widzimy się po cięciu.
Już to mówiliśmy.
Dobra, już jest dzień. I szkielet przed domem. To sobie zrobię miecz. Mieliśmy zrobić yy, farmę, więc zrobimy w tym odcinku farmę.
O.
Mówiłem. Enderman na dworze.
Widziałam.
I się nie zaatakował?
Nie?
Przecież go widziałaś. A on cię nie widział.
Drzwi się zamyka.
Nie chce mi się. Zaraz mnie Enderman zaatakuje.
Mieliśmy farmę robić, a ty sobie gdzieś idziesz.
Nie.
Chyba to idź koło domu, ja się idę po jedzenie.
To ile potrzeba?
Ponad dwadzieścia. Znaczy policz tam sobie dokładnie.
Nie chce mi się.
No to uzbieraj trzydzieści na zapas.
Teraz będziemy pięć minut zbierali. Dodam ci piętnaście na razie.
No to zasadź tam.
Nie chce mi się.
A mnie nie ma obok domu.
Gdzie jest to tak w ogóle?
Obok domu.
Gdzie jest dom? A już widzę.
No właśnie.
Gdzie to jest?
Tam, obok wody.
Gdzie jest woda?
Tu.
A. O, creeper!
No dzięki. Przywitanie już.
A, uciekaj! Czemu nie uciekasz?
No, a przynajmniej farmy nie wybombił.
Dobra. Creeper.
Właśnie Dawid tak się drze zawsze. Jak baba normalnie.
Nie, nie skoczyłem wcale na farmę.
Ja sobie węgle kopię, a miałam iść po jedzenie. A mam dużo.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem jeszcze, dobra.
O, owce to będziemy mieć na twoje łóżko. Kolejny węgiel? Dobra, ja mam trzy wełny. Na pustyni. Chyba węgla wykopię.
O Boże.
No to jest dużo węgla. Grzech, żeby się zmarnował.
Widzicie, jak ona już dużo gada? Mówiłem, dajcie łapkę w górę, to będzie więcej gadała. No mówiłem ją.
Cisza.
No jak zwykle, to się nagadam. Dziękuję wam za wszystkie łapki w górę. I też dziękuję wam za wszystkie subskrypcje, które mi zostawiliście. Powiedzcie swojemu znajomemu, na przykład.
Ile tu owiec?
No, znajomemu powiedzcie. Koledze, koleżance, nie wiem, kumplowi, kuzynowi, kuzynce, wszystkiemu, wszystkim powiedzcie.
Wszystkiemu.
Wszystkim powiedzcie.
Noc się robi. Wracam do domu.
Już dzień przed chwilą był.
Ile ja mam żarcia? Tylko surowe. A tego przypalonego mam mało.
Dobra, już mamy farmę. Teraz będę kopał. Będę kopał. Ale będzie robiła dom. Może kiedyś. Muszę skrzynkę postawić. My skrzynki nie mamy.
Mieliśmy, ale było co.
No po co postawiłem tę skrzynkę? Ja idę do kopalni.
Może zrobimy dzień?
Zrobimy dzień.
No, pójdziemy spać.
Dzień jest!
No widzę, no.
No, no dobra. Nie zrobimy dzień.
Czekaj, bo ty nie masz gdzie, miejsca, gdzie spać. Dobra, bo w kopalni będziesz. To moje łóżko. Tutaj masz.
Chciałem spać. No nie da się. A, uciekam do kopalni. O, zobaczmy, co tam Natalia wykopała. Tu jest jakaś, nie wiem, dziura. Tu jest jakaś dziura. Tu jest jakaś dziura. Tu jest kobel. A tu jest drzwi. Aha. Tylko tyle zdążyłaś wykopać? Będę kopał poza odcinkiem jednak. Wykopę dużo kobla poza odcinkiem. Ładziemy się. siedem minut nagrywania, prawie osiem. Dajcie łapkę w górę pod
Filmem.
filmem, pod trzecim odcinkiem. To już jest piąty. Ale nie wstawię piątego, dopóki nie będzie. Poczekajcie, cięcie. Ja już jestem. <clears throat> Nie będę dokończył tematu. Nieważne, nie słuchajcie mnie wtedy. To się wytnie. Fajna kopalnia. Ej, bije mnie coś! O, zombiak! Zombiak! O, weź go! A! Zombiaki! Spawner! Weź go! O, zginąłem! A co ty robisz? Uciekaj ode mnie! A!
Weź sobie jedzenie, jak chcesz.
Bier, bier, bier. O Boże! Spawner tam musi być.
Fajnie.
Gdzie to było? Widzowie, powiedzcie mi, gdzie to było. Albo sam to znajdę. Poczekajcie, cięcie i wiem, powiem wam, gdzie to było. Dobra, znalazłem. Znalazłem, się bije zombiakiem małym.
Małego trzeba zabić. O Boże, bo duży to się spali. Ale mnie też spali przy okazji. Szybko idziemy tam. Już wiem, gdzie to jest. Ale farmę zrobiliśmy, to są plusy. Już wiem, jak nazwać odcinek. O Boże. Ale nie ma małego. Dobra, zabiłem dużego. Są moje rzeczy. U, jeżeli ta seria wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę. Zobaczcie, ile tu zombiaków jest. Zobacz, szybko. O Boże, nie no, zginąłem. Serio. Zaspalą się. Patrz. O Boże, ale ich tu dużo jest. Pamiętajcie, liczcie śmierci
Czekaj. O, jest. Raz, dwa, trzy.
w tym odcinku. Napiszcie,
Nie w tym odcinku, bo jeszcze na początku zginąłeś.
napiszcie pod tym filmem, ile razy zginąłem. U, u, u. Weź go, weź go, weź go, może spalę, spalę się. Spali się, cienias. Tam musi być spawner. W następnym odcinku go tam znajdziemy. Jeżeli to jest jednak, bo ja nie wiem. Jest!
Czemu się patrzysz w podłogę?
Już nie. O, wiem! Nie no, tam musi być spawner. No chyba nie. Nie, weź go, weź go, proszę! Nie chcę zginąć na, na koniec odcinka.
Na śmierć. Zginąć na śmierć. U, serduszka. O, serduszko.
Dobra, idziemy po te rzeczy, koniec odcinka.
Nie, nie, pożegnaj się chociaż.
No nie, przecież mamy jeszcze trzy minuty.
Aha, dobra, to idź.
Boże. Biorę te rzeczy. No nie wezmę ich.
To biegnij tam.
Koniec, koniec.